Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, w której bardzo chciałeś zbliżyć się do kobiety na głębszym, bardziej intymnym poziomie, ale nie wiedziałeś, jak to zrobić? A co jeśli powiem ci, że istnieje sposób, by poprosić o tę bliskość w sposób, który działa i jednocześnie wpisuje się w ponadczasowe idee stoicyzmu? Dziś zagłębimy się w prostą psychologiczną metodę, która może całkowicie zmienić Twoje podejście do intymności. Co więcej, pomoże Ci poczuć się bardziej pewnym siebie, opanowanym i świadomym swoich emocji. Wyobraź sobie taką sytuację. Siedzisz z kobietą, z którą spotykasz się od jakiegoś czasu. Wasza relacja jest silna, a ty czujesz, że jesteś gotowy na kolejny krok. Ale zamiast pewności siebie czujesz zdenerwowanie. Martwisz się, co powiedzieć. A co jeśli powie nie? A co jeśli się odsunie? Oto co musisz wiedzieć. To niewłaściwe pytania. Prawdziwe pytanie brzmi, jak możesz wykorzystać stoicyzm, by zmienić sposób, w jaki ta sytuacja się rozwija? Jak sprawić, by ona czuła się nie tylko komfortowo, ale też równie zainteresowana zbliżeniem, jak ty? Zostań ze mną przez kilka minut, a pod koniec tego filmu dowiesz się, jak poprosić o intymność w sposób pełen szacunku, mądry i oparty na filozofii stoickiej. To nie jest zwykła rada dotycząca randek. To nauka, jak nawiązać emocjonalne i psychologiczne połączenie, które większość mężczyzn całkowicie pomija. Cześć, z tej strony Krzysztof. Jestem tutaj, aby pomóc Ci rozwinąć stoickie podejście, abyś mógł opanować swoje relacje z kobietami i przejąć kontrolę nad swoim życiem randkowym. Jeśli jesteś gotów na kolejny krok, kliknij przycisk subskrypcji już teraz. Zacznijmy od podstaw. Pierwszy punkt. Moc wrażliwości połączonej z siłą. Na początku może się wydawać, że to dwie przeciwności, ale gdy osiągniesz odpowiednią równowagę, efekt jest nieodparty. Oto sedno sprawy. Wielu ludzi myśli, że wrażliwość oznacza słabość albo dzielenie się zbyt osobistymi rzeczami. Ale to zupełnie nie o to chodzi. Prawdziwa wrażliwość polega na byciu sobą, szczerym i otwartym na swoje uczucia, ale bez desperacji czy nadmiernej potrzeby akceptacji. W stoicyzmie wrażliwość oznacza pokazanie prawdziwego siebie, jednocześnie zachowując kontrolę nad emocjami. Jeśli chodzi o wyrażanie intymności, rób to spokojnie i jasno. Na przykład możesz powiedzieć coś takiego. Bardzo cenię czas, który razem spędziliśmy i czuję, że między nami jest silna więź. Chciałbym, aby nasza relacja weszła na bardziej intymny poziom, ponieważ wierzę, że mogłoby to jeszcze bardziej ją wzmocnić.
Dlaczego to działa? Po pierwsze, jest to bezpośrednie i klarowne, bez gierek czy unikania tematu. Po drugie, jest to pełne szacunku. Nie żądasz niczego, nie wywierasz presji, po prostu przedstawiasz swój punkt widzenia do rozważenia. I po trzecie, skupiasz się na relacji, a nie tylko na swoich osobistych pragnieniach. Pokazujesz, że intymność mogłaby pogłębić waszą więź. Dlaczego równowaga między wrażliwością a siłą jest tak skuteczna? Dotyka czegoś, czego wszyscy pragniemy, prawdziwego połączenia. Pokazując wrażliwość, dajesz znak, że jesteś otwarty na głębszą więź. Łącząc to z siłą, pokazujesz, że nie jesteś zdesperowany ani zbyt potrzebujący, ale pewny siebie i stabilny. To połączenie jest niezwykle atrakcyjne, ponieważ sprawia, że ona czuje się bezpiecznie i buduje zaufanie. Kobiety są bardziej skłonne do pozytywnej odpowiedzi na intymność, kiedy czują się bezpieczne, wiedząc, że ich partner jest emocjonalnie dostępny i stabilny. Kolejny punkt. Stoicka sztuka cierpliwości. Pozwól jej wyznaczyć tempo. Cierpliwość to jedna z najważniejszych zasad stoicyzmu, a w dzisiejszym szybkim świecie jest to rzadkość, która jednocześnie bardzo przyciąga. Jeśli chodzi o intymność, cierpliwość jest kluczowa, ponieważ to kobieta powinna wyznaczać tempo, w jakim wszystko się rozwija. Nie zrozum mnie źle. Cierpliwość nie oznacza, że masz siedzieć bezczynnie. Chodzi o to, by być obecnym, zaangażowanym i świadomym jej uczuć. W stoicyzmie cierpliwość to niebierne czekanie. To aktywny proces. Obserwujesz, rozumiesz i pozwalasz, by wszystko toczyło się naturalnie, bez pośpiechu czy przymusu. Jeśli chodzi o intymność, oznacza to zrozumienie, że każdy ma swój własny komfort i tempo. Przyspieszanie może wywołać niepotrzebny stres i dyskomfort dla was obojga, więc po tym jak wyrazisz swoje uczucia dotyczące chęci przejścia na kolejny poziom, następnym krokiem jest danie jej przestrzeni. Ona potrzebuje czasu, aby to przemyśleć. Cisza, która następuje, może wydawać się niezręczna, ale jest bardzo ważna. Ten moment pozwala jej zastanowić się nad własnymi uczuciami, pragnieniami i poziomem komfortu, bez poczucia presji czy pośpiechu. W tym czasie utrzymuj kontakt wzrokowy, bądź zrelaksowany i dbaj o otwartą mowę ciała. Twoja postawa, sposób, w jaki siedzisz lub stoisz, powinna pokazywać pewność siebie i brak pośpiechu. Dajesz jej do zrozumienia, że akceptujesz każde tempo, które jest dla niej komfortowe. Taka postawa okazuje szacunek i tworzy przestrzeń, w której czuje się bezpiecznie, aby wyrażać swoje myśli i uczucia.
Tego rodzaju cierpliwość ma ogromną siłę. Wskazuje, że nie zależy ci wyłącznie na bliskości fizycznej, ale na budowaniu głębszej więzi opartej na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Kiedy okazujesz cierpliwość, pokazujesz, że naprawdę szanujesz jej uczucia i granice. Nie próbujesz przyspieszyć wydarzeń, zanim ona będzie gotowa, co wiele dla niej znaczy. Dodatkowo cierpliwość jest oznaką emocjonalnej dojrzałości. Pokazuje, że masz kontrolę nad swoimi pragnieniami, zamiast pozwalać, by to one tobą rządziły. Taka emocjonalna siła jest rzadka i bardzo pociągająca, ponieważ udowadnia, że potrafisz poradzić sobie nie tylko z fizyczną bliskością, ale także z emocjami, które jej towarzyszą. Teraz porozmawiajmy o subtelnej sztuce sugestii. Tu zaczyna się prawdziwa psychologiczna magia. Zamiast bezpośrednio prosić o intymność, możesz delikatnie zasugerować ten pomysł, dając jej przestrzeń, aby przemyślała to na własnych zasadach. Właśnie na tym polega moc sugestii, cichego, ale niezwykle skutecznego narzędzia psychologicznego. Moc sugestii działa, ponieważ pozwala drugiej osobie przyswoić pomysł i uczynić go własnym. Kiedy zasiewasz sugestię, nie narzucasz jej swoich oczekiwań. Zamiast tego otwierasz przed nią możliwość rozważenia tej idei we własnym tempie. Możesz powiedzieć na przykład: mam wrażenie, że zbliżenie się do siebie byłoby dla nas czymś naturalnym, prawda? To nie jest bezpośrednia prośba, raczej delikatna zachęta, która pozwala jej wyobrazić sobie bliskość na własnych warunkach. Nie chodzi o to, by ją przekonywać, lecz zapraszać do rozważenia tej myśli. Dlaczego ta metoda działa? Szanuje jej niezależność i subtelnie zachęca do tego, by intymność była naturalnym, wspólnym krokiem naprzód, a nie czymś narzuconym. Poprzez zasianie idei w jej myślach dajesz jej przestrzeń, by poczuła, że to jej własna decyzja, co zwiększa prawdopodobieństwo, że zaakceptuje tę bliskość. Ale samo sugerowanie intymności to za mało. Musisz pielęgnować tę myśl. Po tym, jak zasugerujesz pomysł, kontynuuj budowanie emocjonalnej i fizycznej bliskości w małych, przemyślanych gestach. Na przykład częściej trzymaj ją za rękę lub obdarzaj ciepłym uściskiem. Te proste gesty tworzą poczucie komfortu i więzi, sprawiając, że intymność wydaje się bardziej naturalna i pociągająca. Jednocześnie zwracaj uwagę na jej reakcję. Jeśli wydaje się komfortowa i otwarta, stopniowo buduj na tej więzi. Jeśli jest niepewna, daj jej więcej przestrzeni i czasu. Kluczem jest cierpliwość i uważność. Pozwól, by myśl o intymności dojrzewała naturalnie, zamiast zbyt szybko naciskać. Następnie znaczenie autentyczności w relacjach. Porozmawiajmy o czymś niezwykle ważnym. O byciu sobą i szczerości wobec samego siebie. Wyobraź sobie, że jesteś na udanej randce z kobietą, która naprawdę ci się podoba.
Rozmawiacie, śmiejecie się, dzielicie się historiami. Właśnie o to chodzi w byciu autentycznym. O pokazywanie swojego prawdziwego ja i swoich uczuć. To pomaga stworzyć wyjątkową więź między wami. Czym jest autentyczność? To bycie sobą, bez udawania kogoś, kim się nie jest. Wyobraź sobie, że stoisz przed lustrem i mówisz: to jestem ja. Gdy pokazujesz swoją prawdziwą naturę, ona wyczuwa twoją szczerość, co sprawia, że czuje się bezpieczna i komfortowo, aby również być sobą. Załóżmy, że siedzicie przy stole, a ty zaczynasz opowiadać zabawną historię z dzieciństwa. Może to być opowieść o tym, jak zgubiłeś się na festynie, ale ostatecznie znalazłeś najlepszą watę cukrową. Gdy dzielisz się tą historią, zauważasz, że ona się uśmiecha i pochyla bliżej, ciekawa, co będzie dalej. Dlaczego tak się dzieje? Bo nie tylko mówisz, dzielisz się fragmentami swojego życia. A gdy to robisz, zachęcasz ją, by także opowiadała swoje historie. Siła autentyczności, budowanie zaufania. Bycie szczerym buduje zaufanie. Gdy otwarcie mówisz o swoich uczuciach, ona widzi, że jesteś szczery. To jak wysyłanie sygnału. Ufam ci i chcę się z tobą połączyć. Nie oznacza to, że musisz od razu opowiadać całe swoje życie. Nikt nie chce na pierwszej randce słuchać całej biografii, ale dzielenie się drobnymi historiami z życia pomaga wam obojgu poczuć się bliżej. A co z okazywaniem wrażliwości? Niektórzy mężczyźni uważają, że pokazywanie wrażliwości to słabość, ale wiesz co? To właśnie siła. Kiedy opuszczasz gardę i pokazujesz swoje prawdziwe uczucia, pokazujesz pewność siebie. To jak powiedzenie: jestem dumny z tego, kim jestem. To bardzo zgodne z filozofią stoicką, która uczy nas, że nie możemy kontrolować tego, co ona czuje, ale możemy kontrolować nasze działania. Bycie autentycznym oznacza, że to ty trzymasz ster swojego życia, co jest niezwykle potężne. Z perspektywy stoicyzmu, bycie autentycznym oznacza brak zbytniego przejmowania się tym, co ona o tobie myśli. Chodzi o to, by być najlepszą wersją siebie. Gdy jesteś prawdziwy, pokazujesz, że jesteś zadowolony z tego, kim jesteś, a to jest niezwykle atrakcyjne. Co więcej, zachęca ją do tego, by także była sobą. Praktyczne podejście do autentyczności. Spotykając nowe osoby, pamiętaj, by być sobą. Pomyśl o swoich doświadczeniach. Czy kiedykolwiek czułeś radość, gdy kobieta szczerze dzieliła się swoimi uczuciami? A może czułeś się dziwnie, gdy ktoś zbyt mocno starał się zrobić na tobie wrażenie? Na koniec bycie autentycznym polega na budowaniu szczerych i radosnych relacji z innymi. Dziel się swoimi historiami, otwarcie mów o swoich uczuciach i zachęcaj ją do tego samego. Gdy podchodzisz do relacji z uczciwością, nie tylko tworzysz więź, budujesz coś wyjątkowego, opartego na zaufaniu i szacunku.
A to właśnie tutaj zaczynają się prawdziwe przyjaźnie i relacje. Porozmawiajmy teraz o budowaniu napięcia i sile opóźnionej gratyfikacji. Stoicyzm uczy nas, że oczekiwanie na coś może sprawić, że stanie się to bardziej satysfakcjonujące. I ta zasada doskonale odnosi się do intymności. Gdy zbytnio się spieszymy, często tracimy głębię i znaczenie danej chwili. Opóźniona gratyfikacja polega na powstrzymaniu się przed natychmiastową nagrodą z przekonaniem, że czekanie uczyni ją bardziej wartościową i satysfakcjonującą w przyszłości. Zamiast dążyć do natychmiastowej satysfakcji, skoncentruj się na budowaniu napięcia. Nie chodzi tu o granie trudnego do zdobycia, ani o manipulację. Chodzi o stworzenie głębszej więzi emocjonalnej. Gdy intymność w końcu się wydarzy, stanie się to bardziej znaczącym i wyjątkowym doświadczeniem dla was obojga. Jak budować napięcie? Postaw na tworzenie niezapomnianych doświadczeń, które wzmacniają waszą więź. Rozmawiajcie na głębokie tematy, dzielcie się osobistymi historiami albo spędzajcie czas na robieniu rzeczy, które oboje kochacie. Takie wspólne chwile pomagają budować głębsze połączenie, dzięki czemu intymność, gdy nadejdzie, będzie bogatsza i bardziej satysfakcjonująca, niż gdyby była pospieszna. Innym sposobem na budowanie napięcia są drobne, subtelne gesty, na przykład częstsze trzymanie się za ręce, delikatne przytulanie czy siedzenie bliżej siebie podczas spotkań. Te proste gesty pomagają tworzyć poczucie bliskości i więzi, nie spiesząc się z fizyczną intymnością. Sekret opóźnionej gratyfikacji polega na uświadomieniu sobie, że droga jest równie ważna jak cel. Poświęcając czas na budowanie solidnych podstaw emocjonalnych, sprawiasz, że sama intymność staje się bardziej satysfakcjonująca i znacząca. Co więcej, taki proces wzmacnia całą relację, nie tylko jej fizyczny aspekt. Cierpliwość i gotowość do czekania pokazują samokontrolę i emocjonalną dojrzałość. To dowód na to, że nie chodzi ci jedynie o natychmiastową fizyczną przyjemność, ale o stworzenie czegoś głębszego i trwalszego. Taki poziom samodyscypliny jest bardzo atrakcyjny, ponieważ wskazuje, że zależy ci na budowaniu autentycznej więzi, a nie tylko na powierzchownych aspektach relacji. Przejdźmy teraz do inteligencji emocjonalnej, która jest kluczowym elementem każdej udanej relacji, a zwłaszcza w kontekście intymności. Stoicyzm zachęca nas do uważności na nasze własne emocje, ale równie ważne jest zrozumienie uczuć innych. Inteligencja emocjonalna to umiejętność rozpoznawania, rozumienia i zarządzania zarówno własnymi emocjami, jak i uczuciami osób wokół nas. Kiedy spędzasz z nią czas, zwracaj uwagę na jej mowę ciała, ton głosu i drobne sygnały, które może ci wysyłać. Te subtelne wskazówki mogą wiele powiedzieć o jej samopoczuciu i pomóc ci odpowiednio zareagować z troską i wyczuciem. Na przykład jeśli wydaje się niepewna lub niewygodna, Ważne jest, aby to zauważyć i dać jej przestrzeń do podzielenia się tym, co czuje. Możesz powiedzieć coś w stylu: zauważyłem, że jesteś trochę cicha, jak się czujesz w związku z tym, o czym rozmawiamy? To pokazuje, że nie myślisz tylko o tym, czego chcesz, ale zwracasz uwagę na to, co ona czuje. Kobiety doceniają kogoś, kto jest uważny i naprawdę dba o ich komfort i dobrostan. Taki poziom inteligencji emocjonalnej jest dość rzadki i bardzo atrakcyjny, ale to nie tylko zauważanie jej uczuć. Chodzi o to, jak na nie reagujesz. Jeśli wydaje się niepewna, nie próbuj jej naciskać ani przekonywać. Zamiast tego uznaj jej uczucia i pokaż, że szanujesz jej granice. Możesz powiedzieć: rozumiem, jeśli nie jesteś gotowa, naprawdę chcę, abyś czuła się komfortowo. Przejdźmy do tego w tempie, które ci odpowiada. Taka reakcja pokazuje, że nie koncentrujesz się tylko na swoich pragnieniach, ale naprawdę myślisz o jej potrzebach i komforcie, co jest kluczowym elementem filozofii stoickiej. Bycie emocjonalnie inteligentnym oznacza również bycie świadomym własnych uczuć i tego, jak wpływają one na twoje zachowanie. Na przykład, jeśli zaczniesz czuć się zdenerwowany lub niecierpliwy, zatrzymaj się na chwilę i przemyśl, zanim coś powiesz. Tego typu samoświadomość pomaga zachować spokój i kontrolę nad swoimi działaniami, zamiast pozwolić, by emocje przejęły kontrolę. Teraz zrozumienie granic i zgody. Porozmawiajmy o czymś naprawdę ważnym. Zrozumieniu granic i zgody. Kiedy spędzasz czas z kobietą, którą jesteś zainteresowany, kluczowe jest szanowanie jej granic. Granice są jak niewidzialne linie, które pomagają obu stronom zrozumieć, co jest w porządku, a co nie. Każdy ma różne granice w zależności od swoich uczuć i doświadczeń i ważne jest, aby zauważyć, że to, co dla ciebie jest komfortowe, niekoniecznie musi być takie samo dla niej. Zwracaj uwagę na to, jak reaguje podczas waszych interakcji. Jeśli wydaje się zrelaksowana i zaangażowana, to dobry znak. Jednak jeśli wygląda na niewygodną, na przykład kręci się lub unika kontaktu wzrokowego, to oznaki, że może nie być gotowa na intymność. Zamiast pchać sprawy do przodu, lepiej zapytać ją, jak czuje się z waszym połączeniem. Możesz powiedzieć: naprawdę cieszę się z naszego wspólnego czasu. Jak się z tym czujesz? To pokazuje, że zależy ci na jej uczuciach i tworzy przestrzeń na otwartą rozmowę. Zgoda oznacza uzyskanie jasnej zgody od niej, zanim przejdziesz do kolejnego kroku. To nie tylko chodzi o intymność fizyczną, chodzi także o bliskość emocjonalną. Samo połączenie nie oznacza, że jest gotowa, by posunąć się dalej. Zawsze pytaj o jej zgodę i upewnij się, że czuje się komfortowo. Proste pytanie, jak? Czy byłoby ok, gdybyśmy zbliżyli się trochę bardziej? Pokazuje szacunek dla jej autonomii. Z punktu widzenia stoicyzmu, zrozumienie granic i zgody odzwierciedla kontrolę emocjonalną i szacunek dla innych.
Choć nie możesz kontrolować jej reakcji, możesz kontrolować to, jak reagujesz. Szanując jej granice, pokazujesz dojrzałość i przemyślaność, cechy, które są atrakcyjne. W chwilach odrzucenia lub wahania stoicyzm zachęca, aby pozostać spokojnym. Jeśli nie jest gotowa, aby posunąć się dalej, zaakceptuj to bez frustracji. Taka postawa pozwala skupić się na podróży relacji, a nie tylko na jej wyniku. Szanując granice i szukając zgody, budujesz zaufanie. To zaufanie jest kluczowe dla zdrowych relacji. Im bardziej otwarcie rozmawiacie o tym, co jest dla was wygodne, a co nie, tym silniejsza staje się wasza więź. Pokazujesz jej, że cenisz jej uczucia i traktujesz ją jako równorzędnego partnera. Podczas poznawania intymności pamiętaj o znaczeniu granic i zgody. Podchodź do każdej interakcji z prawdziwym sercem i otwartym umysłem. Kiedy tak robisz, relacje, które budujesz, będą silniejsze i bardziej znaczące, ponieważ oparte są na zrozumieniu, szacunku i wspólnej więzi. Kolejnym istotnym elementem jest samokontrola, panowanie nad własnymi pragnieniami. Samokontrola to kluczowy element stoicyzmu, który odgrywa ogromną rolę w kontekście intymności. Bycie w kontrolę nad swoimi pragnieniami nie oznacza, że musisz je ukrywać lub ignorować. Chodzi o to, by nie pozwolić, aby one zdominowały twoje działania lub zamazały twój osąd. Kiedy zbliżasz się do kogoś w kwestii intymności, ważne jest, aby działać z miejsca spokoju i kontroli. Oznacza to, że nie działasz z pożądania czy desperacji, ale z prawdziwym pragnieniem głębszej więzi. Kobiety potrafią dostrzec, kiedy mężczyzna ma kontrolę nad sobą i jest to cecha, która budzi szacunek i zaufanie. Samokontrola w kontekście intymności oznacza znalezienie równowagi między wyrażaniem swoich pragnień a zwracaniem uwagi na jej komfort. Na przykład, jeśli zaczynasz czuć się niecierpliwy lub sfrustrowany, ponieważ rzeczy nie rozwijają się tak szybko, jakbyś chciał, zrób chwilę przerwy, by spojrzeć na całą sytuację z szerszej perspektywy. Intymność to nie tylko fizyczna bliskość, to budowanie emocjonalnego zaufania, więzi i wzajemnego szacunku. Praktykując samokontrolę, pokazujesz, że nie skupiasz się tylko na natychmiastowej gratyfikacji, ale dbasz o budowanie czegoś prawdziwego i znaczącego. Oznacza to również radzenie sobie z odrzuceniem lub wolniejszym tempem z gracją. Jeśli rzeczy nie idą tak, jak oczekiwałeś, lub jeśli ona nie jest jeszcze gotowa, twoja zdolność do zachowania spokoju i zrozumienia sprawi, że naprawdę się wyróżnisz. To tutaj filozofia stoicyzmu naprawdę się sprawdza. Nie jesteś skupiony na wyniku, a twój spokój nie zależy od tego, jak ona reaguje.
Praktykując samokontrolę, pokazujesz, że twoja wartość pochodzi z wnętrza i że potrafisz poradzić sobie z emocjonalnymi warstwami, jakie niesie ze sobą intymność. Tego rodzaju dojrzałość nie jest tylko atrakcyjna, jest kluczowa dla budowania zdrowej, znaczącej relacji. Kolejnym ważnym aspektem jest komunikowanie wartości, znaczenie wzajemnego szacunku i rozwoju. Kiedy chodzi o intymność, ważne jest, aby pokazać, że traktujesz ją jako coś, co może przynieść korzyści obu stronom, a nie tylko jako coś, czego pragniesz dla siebie. Chodzi o to, co możecie razem dzielić. Możesz wyrazić coś w rodzaju: myślę, że zbliżenie się do siebie przyniosłoby nam więcej szczęścia i zrozumienia. To nie tylko o fizycznej bliskości, ale o wspólnym rozwoju emocjonalnym i duchowym. To przesuwa nacisk z samej przyjemności fizycznej na więź opartą na wzajemnym szacunku i osobistym rozwoju. Pokazuje, że cenisz ją jako osobę i postrzegasz intymność jako część większej, bardziej znaczącej podróży. Nie skupiasz się tylko na tym, czego chcesz, ale również na tym, co możecie razem doświadczyć i osiągnąć. Taki sposób komunikowania pokazuje jej, że myślisz o przyszłości i że dbasz o jej rozwój i dobrostan równie mocno jak o swój własny. W stoicyzmie relacje to coś więcej niż tylko indywidualne korzyści. To także wkład w coś większego. Kiedy podchodzisz do intymności jako wspólnego doświadczenia, które pomaga obu stronom się rozwijać, pokazujesz poziom dojrzałości i głębi, który jest rzadki, a jednocześnie przyciąga innych ludzi. Teraz przejdźmy do stoickiego podejścia do odrzucenia. Jak poradzić sobie z nim z gracją? Porozmawiajmy o odrzuceniu, bo umówmy się, zawsze jest to możliwość, kiedy mówimy o intymności. Z punktu widzenia stoicyzmu, odrzucenie to po prostu kolejne wydarzenie. Nie definiuje ono tego, kim jesteś, ani wartości twojej relacji. Jeśli ona nie jest gotowa lub nie czuje tego samego, ważne jest, by zaakceptować to spokojnie i z szacunkiem. Możesz powiedzieć coś w rodzaju: szanuję twoje uczucia i doceniam twoją szczerość. Cieszę się, że możemy o tym rozmawiać otwarcie. Reakcja w ten sposób pokazuje emocjonalną dojrzałość i siłę, cechy, które naturalnie przyciągają. Stoicyzm uczy nas, że choć nie mamy wpływu na to, jak reagują inni, zawsze mamy kontrolę nad tym, jak odpowiadamy. Radzenie sobie z odrzuceniem z godnością potwierdza twoją własną wartość i pokazuje, że nie jesteś poruszony wynikiem. Odrzucenie nie jest końcem historii, to tylko część większej podróży. Przyjęcie go z gracją pokazuje, że nie jesteś nadmiernie przywiązany do wyniku i masz pewność co do swojej wartości. Tego rodzaju odporność emocjonalna jest rzadkością i siłą, ponieważ pokazuje, że potrafisz poruszać się po wzlotach i upadkach relacji z elegancją i zrozumieniem. Na zakończenie szybko podsumujmy główne punkty dotyczące proszenia o intymność z perspektywy stoicyzmu.
Chodzi o bycie samoświadomym, cierpliwym i szanowanie zarówno jej uczuć, jak i swoich własnych. Kiedy mówisz o intymności, rób to z połączeniem wrażliwości i siły. Używaj subtelnych wskazówek psychologicznych i przyjmij zasady stoicyzmu, które pomogą ci poradzić sobie z tym delikatnym tematem z pewnością siebie i gracją. Pamiętaj, prawdziwy stoicyzm w miłości to nie ukrywanie swoich uczuć czy pragnień. Chodzi o ich opanowanie. Traktuj intymność jako wspólną przygodę, w której oboje partnerzy czują się doceniani, szanowani i rozumiani. Stosując te zasady, zauważysz nie tylko poprawę w tym, jak podchodzisz do intymności, ale również w swojej odporności emocjonalnej oraz w relacjach z innymi. To magia stoicyzmu, to filozofia, która gdy jest wpleciona w relacje, może prowadzić do głębszych, bardziej znaczących więzi. Dzięki, że dołączyłeś do mnie w tej podróży po stoickiej intymności. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, daj mu lajka i zasubskrybuj po więcej treści, które zgłębiają psychologiczne i filozoficzne aspekty relacji. Do następnego razu, bądź silny, bądź stoicki i ciągle dąż do bycia najlepszą wersją siebie.